Bum, dzień dobry kochani. Jeśli się nie spieszycie nigdzie scrollując, zapraszam do posłuchania, bo mam taką dla was przekaz od siebie, typowo od siebie, osobiście. Kochani, taka informacja ode mnie. Wróżbita Kordian, witam wszystkich, którzy mnie jeszcze nie znają, ale dużo osóbek też mnie zna, kojarzy i tak dalej. Pracuję z kartami już od wielu lat, wiem, młody głos, młody głos, ale nie jest taki młody, kochani, niech was nie zwiedzie. Od ponad roku jestem na TikToku i to był czysty przypadek i tak naprawdę wepchnięcie przez inną osobę. Nie wiedziałem, że tak długo tutaj zostanę z wami. No i że tyle osób poznam i że tyle osobom pomogę, tylu osobom wskażę drogę. Niestety powiem, że stanie się coś złego. Niestety te złe rzeczy też się wydarzały. I wiem, że bardzo często do mnie powracacie. Mam bardzo dużo zamówień prywatnych. Na live'ie czasem musicie czekać godzinkę, jak nie dwie, a live w tej chwili jest tylko nocą i trwa właśnie godzinkę albo dwie. I też zajmuję się muzyką, kochani, zajmuję się innymi rzeczami. I też mam życie osobiste, robaczki. Chyba jeszcze mam, nie wiem, nie wiem, sprawdzę, poszukam, zobaczę w pokoju, bo może już się wyprowadziło życie osobiste. Kochani, ale chciałbym wam powiedzieć, że zamawiacie u mnie prywatnie rozkłady, pisząc oczywiście i tak dalej, ja was zapisuję codziennie i robię sobie taką listę mniej więcej rano, wieczorem, kogo w nocy i tak dalej. I wiem, że też jest dużo, ostatnio jest bardzo dużo osóbek, które na przykład mają nagłe sytuacje. I piszecie do mnie, czy mógłbym teraz, czy mogę, możemy posiedzieć godzinę na telefonie, bo takie rozmowy też ze mną często wieczorami są. I nagle, tak jak ostatnio podczas pełni było 10 takich wiadomości. Ja byłem w trakcie pracy, ja w trakcie rozkładania jakichkolwiek rozkładów kart dla jednej osoby nie zaglądam w żadne wiadomości, w żadne SMS-y, w nic. Telefon leży odłożony. No i odpisuję wam po czasie. Niektórzy by chcieli nadal. Kolejne osoby są złe, że tej pani pan powiedział, tamtej pani mnie pan nie mówi, bo pan chce odpocząć. Tak, kochani, czasem śpię. Nie każdego mogę wyrywkowo złapać, nie każdemu mogę wyrywkowo odpowiedzieć w danym momencie, w danym dniu. A jak już nie odpowiadam jednej, to warto by nie odpowiadać wszystkim, żeby to było fair i zapisywać was, kochani, na, nie wiem, na poranek czy na inne dni. Więc, kochani, co chciałem tutaj przekazać, żebyście zrozumieli, że czasem po prostu nie mogę. Są inni ezoterycy też, do których serdecznie zapraszam. Ariada znakomita, Ezoja, Matryca Losu, Tarot Marzeń, Olimpia, Matko Boska, Elenka, O, nie powiem wszystkich. Krzysiu Jasnowic, no nie powiem wszystkich, bo znam bardzo wiele osób. Oriana, która często właśnie na Facebooku, no ale to już jest marka sama w sobie. Kogoś pominąłem, już przepraszam. <laughs> Najwyżej upomni się w komentarzu. No wiele, wiele osóbek. Angie Tarot oczywiście. Więc możecie w tym czasie też ich atakować, może są wolni, ale jeśli nie, to też zobaczycie, że odpiszą was, zapiszą was pewnie na inny termin, więc kochani, zapraszam też do nowych kierunków, zapraszam do siebie, zapraszam, żebyście byli też niekonwencjonalni i w sposób jakiś niekonwencjonalny załatwiali nagłe problemy. Wiem, że czasem jest ciężko, a czasem trochę powściągliwi. Karty wylosowane tak naprawdę losowo. Tak się tutaj ułożyły na filmik. Dziękuję, że jesteście, kochani. Na tą chwilę zapisuję na środa, czwartek, piątek, więc dzisiaj wtorek jest zapisany, środa już jest zapisywana. Więc kochani, no nieraz trzeba będzie poczekać, a też czasem chcę mieć dzień wolny jak ostatnio w weekend, więc kochani, no i tyle. A na jakieś większe Q&A na temat, jeśli macie jakieś pytania do mnie, może jutro zacznę takie Q&A, odpowiem wam na kilka waszych pytań, ale stricte jeśli chodzi o mnie, do mnie. O takie pytania mi chodzi, czyli o mnie. Dziękuję, że jesteście. Miłego tygodnia, miłego dnia. Dziękuję za zrozumienie i dziękuję za wszystko. Dużo zdrówka.